Podnosisz rękę do góry, ja jestem tu obok, tak? Ja przychodzę, ja to zabieram, ok? Samemu tutaj nic nie przeładowujesz, nie rzucasz tej broni w panice, ona nie wybuchnie, nic się nie stanie. Po prostu jest awaria, palec ze spustu, ręka do góry. To teraz sobie omówimy proces celowania i przede wszystkim pozycję do pistoletu.
Dobra.
Do strzelania statycznego stajesz sobie w lekkim rozkroku na szerokość barków, nogi, tak? Proste ręce przed siebie. Tu w łokciach jest prosto, nie uginasz tych rąk, bo to się, wiesz, może skończyć w ten sposób. Strzelamy na prostych rękach, stajesz prosto, nie garbisz, nie odchylasz się do tyłu, nie garbisz się do przodu, w ten sposób sobie stajesz, ok? No spróbuj. Broń jest pusta na razie i broń w kierunku celu, tak? Dobra. Teraz tak, ja wyślę tarczę na chwilę na 10 metrów.
A on, aha, jeszcze tam nie ma nic załadowanego.
Tak, jest ok. Teraz tak. Zamykasz jedno oko, prawe bądź lewe, które jest twoim dominującym.
Ja lubię prawe, ale zazwyczaj mówili mi, żebym lewe przymykał, ale to nie ma znaczenia większego.
No ma znaczenie, bo jedno oko jest dominujące.
Ma, nie?